What do you mean, Jay?
Jay, co ty mówisz?
It's a classic Kate move.
Klasyczny ruch Kate.
Going missing?
Zaginięcie zawsze musi być w centrum uwagi.
Always has to be the center of attention. I wore red on our wedding day.
Na ślub założyła czerwoną suknię.
Should have taken that as a warning.
Powinienem to uznać za ostrzeżenie.
Sharks drink water.
Okay, so you haven't talked to her then?
Czyli z nią nie rozmawiałeś?
No, not for weeks.
Od tygodni.
Bliss.
Well, no, no, you talked to her on Friday night.
Rozmawialiście w piątek wieczór.
No, I didn't.
Skąd?
Yeah, she said you called her about the credit card.
Mówiła, że dzwoniłeś w sprawie karty kredytowej.
What credit card? All communication has to go through her lawyers.
Porozumiewamy się przez prawników.
Look, Beth, I can actually guarantee this whole disappearance act is a load of bollocks, all right?
Gwarantuję ci, że to zaginięcie to bzdura.
What credit card, by the way?
Jaka karta, tak przy okazji?
What, are you saying she's faking her disappearance?
Mówisz, że upozorowała zaginięcie?
Why?
Dlaczego?
Why would she do that?
Because drama is embedded in her D N A like an extra chromosome.
Bo dramatyzowanie ma w D N A, jak dodatkowy chromosom.
You know, she once ran off to New York for a week after an argument with absolutely no word if she was dead or alive, all right?
Raz po kłótni uciekła na tydzień do Nowego Jorku, nie dając znaku życia.
Just trust me, she likes to punish people.
Uwierz mi, lubi karać ludzi.
Look, I've got to go.
Muszę kończyć.
Call me and let me know what happens, all right?
Zadzwoń i daj znać, co się dzieje, dobrze?